Drewno ładne, ale waga już czuję, że jest cięższy od mojego.
Okej.
Reguluje się ok. Skład wydaje mi się, że dobrze. Jest ok. Dla mnie przynajmniej pasuje mi ta, ta odległość. Jeśli chodzi o... No ja mam problem tutaj z tym zabezpieczeniem zawsze, dlatego wybrałem dwutakta Precisiona, bo, bo on ma bardziej prostsze. Ale zamek bardzo ładnie chodzi.
Mhm.
Muszę powiedzieć, że lżej niż od niektórych kolegów, którym próbowałem czterotakty.
Mhm. Model, który masz w ręku, to jest marka Schultz Larsen, model e, Victory.
Mhm. Nie słyszałem, ale
W skali, w skali od jednego do dziesięciu. Jak oceniasz?
gdybym miał się zdecydować, to naprawdę nieźle, chyba siedem.
siedem.
Mhm.
To kolejna, to kolejna wysoka, to kolejna wysoka ocena.
Za zamek, na pewno, na pewno za zamek. Na pewno za zamek i za, za